Wietnam tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, głęboko w dżungli w pobliżu granicy z Kambodżą, zespół M A C W S O G wpada w zasadzkę i jest ostrzeliwany. Wracaj tutaj, sprowadź go tutaj, jeśli możesz. Możesz go przenieść? Możesz go przenieść? Dobrze, spróbuj przyprowadzić go tutaj. Pamiętaj, aby zatrzymać krwawienie. Kontakt radiowy zanika, z wyjątkiem jednej mrożącej krew w żyłach wiadomości. Myślę, że to dokończę. Nie wyciągajcie mnie, zamierzam to dokończyć. Głos należał do starszego sierżanta Jerry'ego Mad Dog Shrivevera. Brak oficjalnych dokumentów, brak potwierdzonego ciała, tylko opowieści. Opowieści o człowieku, który zgłaszał się na samobójcze misje, który nosił uszy wrogów jako trofea i który zdawał się pojawiać i znikać wedle woli. Dla Wietkongu był duchem, dla własnych ludzi koniecznym koszmarem. Nie tylko walczył w wojnie wietnamskiej, on ją nawiedzał. To jest historia najbardziej przerażającego człowieka wojny wietnamskiej, który stał się Mad Dogiem, zanim dżungla go pochłonęła. Zanim kryptonim Mad Dog przeniknął przez transmisję wroga, Jerry Michael Shriver był tylko chłopcem z małego miasteczka Deuniak Springs na Florydzie. Urodzony dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w kraju, który wkrótce miał zostać wciągnięty w drugą wojnę światową, Jerry dorastał w cichym cieniu południowych sosen i wojskowego dziedzictwa. Jego ojciec, zawodowy oficer armii, zaszczepił w nim żelazną dyscyplinę i głębokie zrozumienie poświęcenia. Ale nawet jako młody chłopiec jego rodzina wiedziała, że Jerry nie jest zrobiony z tej samej formy. Jego ogień był inny, niespokojny, nieujarzmiony i wybuchowy. Kiedy zaciągnął się do armii, burza w Azji Południowo-Wschodniej już się zbierała. Pragnienie Jerry'ego, by służyć, wykraczało poza zwykłą służbę. Pragnął doświadczyć intensywności walki i ekstremów życia wojskowego. Zgłosił się na ochotnika do sił specjalnych, Zielonych Beretów, gdzie szybko zyskał reputację człowieka nieznającego strachu. Ale brak strachu wkrótce przekształcił się w coś mroczniejszego. Nie tylko stawiał czoła niebezpieczeństwu, szukał go, polował na nie i rozkwitał w nim. W Wietnamie jego transformacja w legendę rozpoczęła się od M W S O G, Dowództwa Pomocy Wojskowej, wraz z grupą studiów i obserwacji Wietnamu. Ten zespół nie był zwykłą jednostką. Był ściśle tajny, mroczny i działał głęboko za liniami wroga. Misje były brutalne, zabójstwa, sabotaż i rekonesans w najniebezpieczniejszym terenie.
Jerry zgłaszał się na ochotnika do misji, których nikt inny nie chciał podejmować. Prowadził zespoły operacji tajnych do Laosu i Kambodży, gdzie byli duchami na terytorium wroga, zaprzeczalnymi, zbędnymi i często zapomnianymi. Tutaj jego transformacja przyspieszyła. Nigdy nie nosił regulaminowych mundurów. Zamiast tego zakładał mundury w tygrysie pasy i czarny beret. Ciemne okulary zasłaniały jego oczy. Pas granatów obejmował jego pierś. Jego twarz, często pomalowana w kamuflaż wojenny, wyglądała bardziej jak zwierzę niż człowiek. Dla Wietnamczyków stał się fantomem. Wśród Amerykanów jego imię zaczęło się rozprzestrzeniać. Mad Dog, przydomek szeptany z podziwem i niepokojem. Nie był to tytuł, który sobie przywłaszczył. Został zdobyty we krwi i dymie. Zespoły operacji psychologicznych zaczęły wykorzystywać jego wizerunek, opierając się na pogłoskach o jego brutalności, które mogły rozprzestrzeniać się bez kontroli. To nie była tylko wojna, to był teatr, a Jerry stał się jego najmroczniejszym aktem. Najbardziej przerażający człowiek wojny wietnamskiej stał się teraz uzbrojoną legendą. Niektórzy mówią, że nosił talię kart z wyrytymi groźbami śmierci napisanymi po wietnamsku. Inni twierdzą, że zostawiał przerażające wizytówki w obozach wroga. Symbole, zwoje i znaki zaprojektowane, by nawiedzać umysły bardziej niż ciała. Ale pod legendą wciąż był człowiek, który coraz bardziej oddalał się od zasad zaangażowania i granic zdrowego rozsądku. Jerry nie był samobójczy, po prostu się nie bał. Widział dżunglę nie jako przeszkodę, ale jako dom. Jego koledzy z zespołu zauważyli zmianę. Śmiał się zbyt mocno, zgłaszał się na ochotnika zbyt szybko i zdawał się spać coraz mniej z każdą misją. Jego obsesja na punkcie doskonałości operacyjnej nasiliła się z każdym spotkaniem ze śmiercią. Dla Jerry'ego wojna nie była chaosem, była jasnością. Mimo to nawet najbardziej przerażające postacie zaczynają od małych pęknięć. Jego przełożeni martwili się o jego lekkomyślność, jego głód niebezpieczeństwa, ale wyniki kupowały mu pobłażliwość. I tak misja za misją, ciało za ciałem, Jerry znikał coraz bardziej w swojej własnej legendzie. Nawet towarzysze z sił specjalnych nie potrafili powiedzieć, gdzie kończył się człowiek, a zaczynała się legenda. I być może on sam też nie potrafił. Gdy kalendarz przeszedł na rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty, zaczęły narastać szepty, że Jerry planuje jedną ostatnią misję, głębokie wtargnięcie do Kambodży, rodzaj operacji, która nie trafiała na mapy ani do raportów. Nalegał, by pójść.
Dżungla go wzywała, a Mad Dog nigdy nie odmawiał dżungli. Jerry Shriver nie urodził się potworem. Stał się nim powoli, systematycznie i z własnej woli. W wojnie wietnamskiej, gdzie moralność była rozmytą linią, a przetrwanie wymagało nieludzkiej determinacji, Jerry nie stracił swojej duszy, zaoferował ją. W najciemniejszych zakątkach wojny wietnamskiej, gdzie każda twarz była albo potencjalnym wrogiem, albo wkrótce poległym towarzyszem, wyłoniła się nowa postać, która zacierała granice między człowiekiem a mitem. Jerry Shriver od dawna był duchem, ale gdy jego czyny rozprzestrzeniały się przez podprąd wojny, a jeden był Jerrym Shriverem, a dwaj byli całkowicie różni, choć znali się nawzajem i oczywiście darzyli się wysokim szacunkiem, stał się czymś znacznie bardziej przerażającym, symbolem, szeptem w dżungli, bytem, którego nikt nie mógł w pełni zrozumieć ani przewidzieć. Mad Dog nie był już tylko człowiekiem w terenie, ale był ideą, nawiedzającym obrazem, postacią, która przerażała jego wrogów i niepokoiła nawet jego własnych ludzi. Plotki wirowały szybciej niż helikoptery nad dżunglami. Niektórzy mówili, że nosił naszyjnik zrobiony z uszu wroga. Inni twierdzili, że mówił zagadkami, jakby każde słowo było wskazówką do nieznanej tajemnicy. Jedna opowieść opisywała go zakradającego się do obozu Wietkongu pod osłoną ciemności, nie po to, by uderzyć, ale po prostu, by obserwować, patrząc jak żołnierze wokół niego drżą w jego obecności, jakby sama dżungla sprzymierzyła się, by uczynić go jej częścią. Jego legendarny status nie wynikał tylko z jego niezwykłej zdolności do przetrwania najbardziej niebezpiecznych operacji. To były opowieści, które go otaczały. Ludzie, którzy walczyli u jego boku, mówili o jego niemal nadnaturalnej zdolności wyczuwania niebezpieczeństwa. Potrafił je wyczuć, powiedział jeden z członków zespołu. Wiedział, kiedy byliśmy śledzeni i kiedy wróg był tuż za nami. Słyszeliśmy trzask gałązki, a on zatrzymywał się jak wryty, jak wilk w nocy, a my rozglądaliśmy się, myśląc, że to tylko zwierzę, ale on szeptał, są tutaj. Te relacje często były odrzucane jako przesadzone, ale była w nich dziwna konsekwencja w całym spektrum jego misji. Jerry Shriver działał w sposób, którego inni po prostu nie potrafili odtworzyć. Jego szybkie, intuicyjne zrozumienie ruchów wroga wydawało się niemal instynktowne, wręcz graniczne z nadnaturalnym. Był, jak nic innego, doskonałym drapieżnikiem w wojnie, która wymagała przetrwania ponad wszystko. Jednakże psychologiczny koszt życia w cieniu zaczynał go erodować.
Transformacja Shrievera z żołnierza w coś innego była powolnym spalaniem, ewolucją, której nawet jego najbliżsi sojusznicy nie rozumieli w pełni. Stawał się coraz bardziej oderwany, bardziej intensywny, do tego stopnia, że granice między misjami a człowiekiem zdawały się zacierać. Nie prowadził już po prostu operacji, stawał się operacjami. Dla jego przełożonych nieortodoksyjne metody Jerry'ego Shrivera stały się mieczem obosiecznym. Z jednej strony był niezrównanym wojownikiem, zdolnym do niezwykłych wyczynów i niebezpiecznych misji. Z drugiej strony jego lekkomyślność stawała się odpowiedzialnością. Jego obsesja na punkcie strachu, chaosu zaczęła alienować go od ludzi, którzy kiedyś podążali za nim w bitwę. Były opowieści o jego zespole kwestionującym jego decyzje, o morale jednostki pękającym pod ciężarem jego nieustępliwych żądań. Jednak za każdym razem, gdy pojawiały się wątpliwości, uciszał je wynikami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, po jednej z jego najbardziej udanych, a zarazem najbardziej mrożących krew w żyłach misji, operacji, która zniszczyła znaczną część zapasów broni Wietkongu w pobliżu granicy kambodżańskiej, Shriver stał się legendą. Ale nie tylko ze względu na sukces misji, ale ze względu na sposób, w jaki ją przeprowadził. Mad Dog nie tylko wysadził w powietrze skład broni, on go zdziesiątkował. Pozostawił obszar w takim stanie zamętu, że wyglądało to tak, jakby uderzyła tam klęska żywiołowa. Wietkong był zdezorientowany, niepewny, w jaki sposób ich najbardziej bezpieczne linie zaopatrzenia zostały tak łatwo zakłócone. Dla nich wyglądało to tak, jakby sama dżungla zwróciła się przeciwko nim z Mad Dogiem w jej sercu. Operacja przyniosła mu pochwały od wyższego dowództwa, ale także miejsce w koszmarach wroga. Gdy raporty przenikały przez kanały wojskowe, mit Mad Doga Shrivera utrwalał się. Nikt nie mógł zrozumieć, jak robił to, co robił. Jak poruszał się przez dżunglę jak zjawa lub jak uderzał bez ostrzeżenia, pozostawiając zniszczenie na swojej drodze. Jeszcze bardziej przerażająca niż jego osiągnięcia była jego postawa. Nie było okrzyków, gdy misja została zakończona, nie było przybijania piątek ani gratulacji. Shriver nie pławił się w chwale, po prostu szedł dalej. Dla niego misja nie była zakończona, dopóki wróg nie został zniszczony, a ich strach nie zamienił się w popiół. Wraz z rozwojem mitu rosła też legenda o jego chłodzie. Nie był już tylko żołnierzem, był ucieleśnieniem samej wojny, nieustępliwy, nieubłagany i często niezrozumiały. Niektórzy mężczyźni bali się go, niektórzy go czcili, ale nikt nie mógł powiedzieć z pewnością, kim naprawdę był Jerry Shriver poza opowieściami.
Mity nadal się rozprzestrzeniały, podsycane paranoją wojny, gdzie przetrwanie było w równym stopniu kwestią psychologicznej dominacji, co siły ognia. Co pozostało jasne, to fakt, że Mad Dog nie był tylko tytułem. To była bestia, którą się stał, której nie mogła w pełni zawierać ani armia, ani wróg, ani nawet jego własny umysł. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku imię Jerry'ego Shrivevera stało się synonimem śmierci w dżungli. Nie był już tylko żołnierzem, ale siłą, niezatrzymywalnym bytem z jednym celem – spowodować chaos i zniszczenie, gdziekolwiek się pojawił. Ale wojna się zmieniała i Shrivever również. Brutalność, którą rozpętał w początkowych dniach, zaczynała ciążyć na nim zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Jego działania pozostawiły niezatarty ślad na krajobrazie, ale zaczęły również pozostawiać blizny na człowieku. Wiosną tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku rozpoczęła się ostatnia misja, która miała sprawdzić wszystko, czym Shrivever się stał. Była to operacja tak tajna, że nawet wyższe rangi w wojsku były trzymane w ciemności. To nie była zwykła operacja. To było zwieńczenie wszystkiego, o co Shrivever walczył, wszystkiego, czym stał się w cieniach wojny. Jego celem było infiltracja dobrze bronionej bazy Wietkongu głęboko w sercu południowego Wietnamu. Wróg używał jej do przeprowadzania ataków na pobliskie pozycje amerykańskiej armii, a wywiad sugerował, że była mocno ufortyfikowana. Zespół Shrivevera stanął przed najtrudniejszym zadaniem – przełamaniem obrony bazy i uzyskaniem kluczowych informacji wywiadowczych, które mogły zmienić bieg wojny. Najważniejszą rzeczą, którą musieliśmy zrobić, było zabezpieczenie strefy lądowania i nie stracenie strefy lądowania. Ale była komplikacja. To nie była tylko baza wroga. To był symbol, forteca zbudowana na tajemnicy i strachu, miejsce, gdzie plotki mówiły o specjalnej jednostce w ramach Wietkongu, która działała z tą samą bezwzględną skutecznością, co zespół Shrivevera. To nie była misja dla standardowego żołnierza, to była misja dla ducha. Przez tygodnie Shrivever i jego zespół przygotowywali się. Studiowali zdjęcia satelitarne, słuchali raportów wywiadu i formułowali plan tak skomplikowany, że wydawał się bardziej jak dzieło fikcji niż strategia wojskowa. Ryzyko było astronomiczne. Porażka oznaczała śmierć i to nie tylko dla Shrivevera, ale dla całego jego zespołu. Ale dla Mad Doga porażka nigdy nie była opcją. Po prostu nie było jej w jego słowniku. W noc misji napięcie w powietrzu było namacalne.
Ludzie Shriwevera mogli je poczuć, wraz z zimnym uściskiem niepewności, zmieszanym z adrenaliną tego, co miało nadejść. Przekroczyli granice terytorium wroga wcześniej, ale ten moment wydawał się inny. Nie wchodzili tylko do dżungli, wchodzili do brzucha bestii. Stali się częścią wojny, a wojna stała się częścią ich. Infiltracja rozpoczęła się pod osłoną ciemności. Dżungla była upiornie cicha, jakby sam świat wstrzymywał oddech, gdy posuwali się naprzód. Ludzie Shrivevera podążali za każdym jego rozkazem, ufając mu bezgranicznie, ale z każdym krokiem głębiej w domenę wroga strach zaczynał się wkradać. Nie było już odwrotu, misja była w toku. Gdy zespół dotarł do zewnętrznych linii obrony bazy, napotkali większy opór niż przewidywali. Wróg był dobrze przygotowany, a wymiana ognia, która nastąpiła, była brutalna. Ale Shriwever nie martwił się walką. Martwił się jedną rzeczą – dostaniem się do środka. Wietkong był śmiertelny, ale umysł Shrivevera był już pięć kroków do przodu. Planował to, wiedział, gdzie uderzyć, kiedy się poruszyć i jak przechytrzyć swoich wrogów. Noc zdawała się ciągnąć w nieskończoność, ale Shriwever parł naprzód. Prowadził swoich ludzi przez gęste zarośla, nawigując drogą, która zdawała się zacierać granice między rzeczywistością a szaleństwem wojny. Żołnierze wroga zbliżali się, a dźwięk ognia z broni palnej odbijał się echem przez dżunglę, mieszając się z krzykami umierających, ale dla Shrivevera to wszystko było szumem tła, po prostu kolejną częścią misji, która musiała zostać zakończona. Gdy dotarli do serca bazy, prawda o misji stała się jasna. Nie chodziło już tylko o wywiad, chodziło o przetrwanie. Wietkong wiedział, że nadchodzą, przygotował się na atak i wszędzie zastawił pułapki. Powietrze było gęste od napięcia, gdy Mad Dog i jego zespół przygotowywali się do swojej ostatniej walki. Ale pośród chaosu Shriwever zrobił to, co robił najlepiej. Kontrolował strach, stał się chaosem. Był wszędzie, rozmazaną plamą ruchu w nocy, eliminując wroga jednego po drugim z zabójczą precyzją. Ale gdy świt zaczynał przebijać się przez horyzont, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Zespół Shrivevera, kiedyś tak pewny swojego przywódcy, zaczynał się załamywać. Zespół zaczynał odczuwać skutki wyczerpania, rozlewu krwi i przytłaczającej presji misji. Mad Dog poprowadził ich do serca terytorium wroga, Ale teraz zaczynali kwestionować, czy mogą wydostać się z tego żywi. Granica między bohaterem a szaleńcem nigdy nie była tak cienka. W tym momencie, w środku bitwy, Jerry Shriver podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Z zespołem na krawędzi załamania wiedział, że ich przetrwanie zależało od jednego ostatecznego aktu, który zdefiniowałby jego dziedzictwo. Shriver zainicjował taktyczny odwrót, wyciągając swój zespół z uścisku wroga z chirurgiczną precyzją. Misja, choć daleka od doskonałości, osiągnęła swój cel. Zebrali potrzebne informacje wywiadowcze, ale jakim kosztem? Operacja została uznana za sukces przez wyższych dowódców, ale Shriver wiedział lepiej. Ostatnia misja była testem nie tylko jego umiejętności, ale i jego człowieczeństwa. Ostatecznie Mad Dog Shriver odniósł sukces, ponieważ zrobił to, czego inni nie mogli. Zabijał bez wahania, przetrwał bez litości i żył, by walczyć kolejnego dnia bez względu na koszt. Śmierć nie była już tylko szeptem na wietrze, była częścią niego i miał nieść to brzemię przez resztę swojego życia. Ale gdy Shriver opuszczał pole bitwy, nowa wojna zaczynała się w nim. Taka, która okazałaby się bardziej brutalna niż jakakolwiek, z którą kiedykolwiek się zmierzył. Kiedy helikoptery uniosły się z tej przesiąkniętej krwią podłogi dżungli, niosąc Jerry'ego Mad Doga Shrivera i to, co pozostało z jego zespołu, do bezpieczeństwa, wojna się nie skończyła. Po prostu zmieniła swoją formę. Misja została nazwana sukcesem przez dowództwo. Informacje wywiadowcze zostały zabezpieczone, baza zakłócona, a raport o ofiarach, choć ponury, był akceptowalny według standardów dowództwa. Ale dla Shrivera nic z tego, co się wydarzyło, nie było akceptowalne. Ani niezliczone ciała pozostawione w tyle, ani kilka nawiedzonych oczu ludzi, którzy przeżyli, ani gryzące uświadomienie sobie, że spojrzał śmierci w twarz, a ona spojrzała z powrotem. Z powrotem w bazie Shriver nie świętował, nie pił, nie rozmawiał. Człowiek, który właśnie pokazał swoją niezatrzymaną siłę przemocy, teraz wydawał się poskromiony, uciszony, zwinięty jak grzechotnik w zbyt małej klatce. Jego legendarna intensywność nie zniknęła, ale zmieniła się i zwróciła do wewnątrz. Zaczął spędzać długie godziny sam, przeglądając mapy, prowadząc ćwiczenia w dusznym upale, popychając swoje ciało poza wyczerpanie. Jego zespół wiedział, co to znaczy. Nie zwalniał, przygotowywał się do czegoś, ale do czego? Szepty zaczęły krążyć wśród sił specjalnych o plotkach o rosnącej paranoi Shrivera. Niektórzy twierdzili, że był obsesyjnie skupiony na idei siły cienia w ramach Wietkongu, brutalnego odbicia jego własnego zespołu, wyszkolonego specjalnie do neutralizacji zbuntowanych amerykańskich operatorów. Inni przysięgali, że wierzył, iż jest obserwowany nie tylko przez wroga, ale przez własne dowództwo. Mówiono, że nie ufał już rozkazom, chyba że pochodziły bezpośrednio od kilku przełożonych, których szanował. Zaufanie, jak wszystko inne w dżungli, erodowało. Mimo to Shrivever pozostał głównym atutem. Jego reputacja tylko wzrosła. Ten, mruknął jeden generał podczas poufnej odprawy, wskazując na akta Shrivevera, to najbardziej przerażający człowiek wojny wietnamskiej. I być może nim był. Dla Wietkongu Shrivever był duchem owiniętym w śmierć. Dla swoich towarzyszy był legendą wykutą w napalmie. Ale legendy niosą ciężar, a jego zaczynał go miażdżyć. Na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku coś się zmieniło. Shrivever otrzymał nową misję, tajną, wysokiego ryzyka i głęboko utajnioną. Zadanie nie było tylko przeczesywaniem dżungli czy zbieraniem informacji wywiadowczych. To była operacja bez oficjalnej nazwy, bez publicznego zapisu i bez gwarancji ekstrakcji. Wysyłałaby Shrivevera głęboko do kontrolowanej przez wroga Kambodży, aby zakłócić podejrzewany północno-wietnamski węzeł dowodzenia operujący tuż za granicą. Zadanie było wysoce nielegalne według ówczesnej polityki U S A, ale stawki uznano za warte ryzyka. Shrivever nie wahał się. Wziął swój zespół i zniknął wśród drzew. Potem nic. Dni mijały, potem tygodnie, potem miesiące. Cisza radiowa. Początkowo wyższe dowództwo zakładało, że była to awaria komunikacji. Potem przyszła panika. Wysłano misje poszukiwawcze, ale żadna nie wróciła z odpowiedziami. Żadnych ciał, żadnego sprzętu, żadnych śladów stóp. To było tak, jakby Shrivever i jego zespół zniknęli z powierzchni ziemi. Szepty ponownie rozeszły się przez szeregi. Czy został pojmany, zabity, czy zdezerterował? To, co nastąpiło, było wichurą spekulacji. Niektórzy wierzyli, że został zdradzony przez amerykański wywiad, wysłany na samobójczą misję, aby wymazać problem. Inni twierdzili, że Shrivever w końcu przekroczył granicę, stał się tubylcem lub, co gorsza, zbuntował się. Ale jedna teoria górowała nad resztą, szeptana z podziwem przez weteranów, którzy widzieli rzeczy, których nigdy nie mogli wyjaśnić. Shrivever był tym innym facetem i Shrivever miał w sobie coś, co sprawiało, że czułeś do niego zarówno szacunek, jak i współczucie. Mówili, że Shrivever wybrał pozostanie, nie dla zemsty, nie dla patriotyzmu, ale ponieważ wojna stała się jego rzeczywistością.
Dżungla była jedynym miejscem, gdzie wciąż czuł się żywy. Jego legenda wybuchła od tego momentu. Mieszkańcy wiosek zgłaszali obserwacje białego fantoma głęboko w górach Kambodży. Północno-wietnamskie jednostki mówiły o duchu bez nieśmiertelników, który uderzał pod bezksiężycowymi niebami i znikał bez śladu. Niektóre historie mówiły, że nosił mundury wroga, inne, że mieszkał w jaskini strzeżonej przez druty pułapki i kości. Nie miało znaczenia, co było prawdą. Ważne było to, że Jerry Shrivever stał się czymś więcej niż człowiekiem. Stał się ucieleśnieniem strachu. Jego historia przechodziła od żołnierza do żołnierza, pęczniejąc w opowiadaniu, aż nawet nowi rekruci znali imię Mad Doga i szeptali je z mieszaniną strachu i szacunku. Narracja nie była już tylko opowieścią o przetrwaniu. Była o żołnierzu wykutym w ogniu, który mógł stać się bardziej przerażający niż wojna, która go stworzyła. I właśnie gdy wydawało się, że mit osiadł w ciszy, wyłonił się ostatni szczegół z czegoś tak dziwnego, że nie można było tego zignorować. Zakodowana transmisja została przechwycona miesiące po porażce misji. Krótka, trzeszcząca, ledwo zrozumiała. Mówiła jedną rzecz. Wciąż tu jestem. Lata mijały, ale Jerry Mad Dog Shrivever nigdy nie wypłynął na powierzchnię. Żadnego pogrzebu, żadnego ciała, żadnego rozwiązania, tylko echo, które odmawiało śmierci. Nawet dekady później, głęboko w gęstych, oplecionych lianami lasach Azji Południowo-Wschodniej, legenda wciąż czai się. Miejscowi wciąż szepczą o widmowym żołnierzu, który porusza się jak wiatr i uderza jak grzmot. Mówią, że chroni pewne wioski i karze inne. Rząd U S A w końcu ogłosił go zaginionym w akcji, przypuszczalnie martwym, ale ci, którzy służyli z nim, nigdy w to nie uwierzyli. Mówią, że wojna się skończyła, ale nie dla niego. Dla niektórych Jerry Shrivever był przestrogą o tym, co wojna robi ludziom. Dla innych był koniecznym złem, potworem stworzonym, by stawić czoła gorszym potworom, ale dla wszystkich pozostaje najbardziej przerażającym człowiekiem wojny wietnamskiej. Jakie historie słyszałeś o Mad Dogu? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się ten film, nie wahaj się polubić go, zasubskrybować i kliknąć dzwonek powiadomień. W ten sposób będziesz pierwszym, który dowie się o każdym nowym filmie, który wrzucamy. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.